Hej! Już jest nowa gazetka Dealz, obowiązuje od czwartku dwudziestego ósmego sierpnia do środy trzeciego września, a w niej dużo ciekawych promocji, między innymi wafelki Knoppers w supercenie cztery złote przy zakupie dwóch produktów, miksuj dowolnie. Wafelki Nesquik, Milka oraz mister Bite w super promocji cztery plus jeden gratis, miksuj dowolnie. Ciastka Hello Panda, różne rodzaje w supercenie pięć złotych. Big Deal super zestaw Kubuś Play za jedyne piętnaście złotych. Chrupki Baggy Corn z zabawką w środku za jedyne dwanaście złotych. Nowość. Słodki popcorn w supercenie dwanaście złotych. Super box szalonego królika w cenie jedyne osiemnaście złotych.
Wszystkie gazetki promocyjne w Twoim telefonie. Moja Gazetka. Kupuj mądrze.
Płyn do płukania Softlan za jedyne osiem złotych przy zakupie dwóch produktów. Miksuj dowolnie. Ręcznik papierowy Zefir, pięć złotych przy zakupie dwóch sztuk. Papier toaletowy o zapachu zielonej herbaty, trzydzieści trzy procent taniej przy zakupie dwóch sztuk. Ponad czterdzieści różnych artykułów szkolnych pięćdziesiąt procent taniej, a w nich blok rysunkowy za jedyne dziewięćdziesiąt groszy za sztukę. Jesienny Vibe Dealz, ozdoby jesienie między innymi świecace drzewko, poduszka ze wzorem jesiennym super cenach od piętnastu złotych. Od czwartku do niedzieli chipsy Amica dwa plus jeden gratis. Rogaliki z nadzieniem czekoladowym Seven Days od czwartku do niedzieli w supercenie pięć złotych przy zakupie dwóch produktów. Kawa mielona Tchibo drugi produkt czterdzieści procent taniej od czwartku do niedzieli. To tylko część gazetki promocyjnej, po więcej zapraszamy do pobrania aplikacji Moja Gazetka oraz do zasubskrybowania naszego kanału. Jeśli spodobał Ci się nasz materiał, zostaw łapkę w górę lub serduszko. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Udanych zakupów.